Sam doświadczyłem niedogodności związanych z usługami pań sprzątających. Zacząłem poszukiwać innych rozwiązań. Takim profesjonalnym rozwiązaniem i alternatywą dla pomocy domowej miała być firma sprzątająca, której również zacząłem szukać. Ta firma miała świadczyć usługi u mnie w mieszkaniu. Okazało się, że to też nie jest wcale takie proste, żeby znaleźć profesjonalny podmiot, który przyjedzie i wykona tę usługę w taki sposób, jaki bym sobie tego życzył. Powstał pomysł na biznes i przygoda z działalnością gospodarczą. HOJO jest giełdą usług sprzątania, która pozwala każdemu z nas dosłownie w dwóch krokach znalezienie firmy, która świadczy usługi sprzątania. Firma została zarejestrowana w 2010 roku, ale prawie rok trwały przygotowania do tego, aby ten projekt uruchomić. Nie da się takiego biznesu prowadzić bez strategii. Całego biznesu, nie mówimy tutaj tylko i wyłącznie o strategii marketingowej jako takiej, ale sam pomysł na biznes tutaj nie wystarcza. Oprócz tego solidny biznesplan, który musi znaleźć swoje jakieś umocowanie w tym, co się rzeczywiście dzieje na rynku. No i duża dyscyplina budżetowa. Nie da się poprowadzić e-commerce bez zaplecza finansowego. Bardzo często przyczyną tego, że te projekty, które startują bardzo szybko, są zamykane, no jest przede wszystkim brak płynności finansowej, a wynika to z tego, że nie mamy doświadczenia w tego typu biznesie. Ten biznes w dalszym ciągu w kraju naszym rozwija się, a mamy jednak wyobrażenie, że to jest prostsze niż prowadzenie takiej tradycyjnej firmy. Wymyśliliśmy, że będziemy zarabiali przede wszystkim na kliencie indywidualnym, który poszukuje tej usługi sprzątania. Jednak rzeczywistość weryfikuje założenia projektowe. Okazało się, że do nas, jako do firmy, do naszej platformy zaczęli dołączać klienci instytucjonalni poszukujący tych samych usług, co nam jak gdyby pokazało potencjał tego rynku. Biznes zaczął praktycznie zarabiać po kilku dniach działalności. Pojawili się pierwsi klienci, którzy dotarli do nas właśnie za pośrednictwem internetu. Dynamika tego biznesu jest przeogromna. Możemy tutaj powiedzieć o skali miesiąca do miesiąca przyrostów kilkusetprocentowych, jeżeli chodzi o obroty generowane przez firmę. Chcieliśmy uszyć na miarę platformę, jaką miał być sklep internetowy, który miał być zintegrowany z naszym systemem do sprzedaży usług sprzątania. Okazało się, że przygotowywanie od podstaw takiego modułu po pierwsze trwa zbyt długo, po drugie jest zbyt kosztowne, jeżeli chodzi o stopę zwrotu z tego typu inwestycji. Z wielu rozwiązań, które zaczęliśmy testować, Click Shop okazał się z tym najbardziej elastycznym. Potrafiliśmy dość szybko skonfigurować zarówno jedną, jak i drugą platformę, wdrożyć, połączyć obydwa systemy, które w tej chwili ze sobą współpracują. No i w ten sposób ten biznes zaczął mieć swoją drugą odnogę, a więc mówimy tutaj o Click Shopie, który wykorzystywany jest do dystrybucji chemii profesjonalnej. Mamy takie powiedzenie, że kurz odporny jest na recesję, a więc sprzątaliśmy, sprzątamy, będziemy sprzątać, jest to potrzeba każdego z nas praktycznie codzienna. Ten biznes będzie potrzebował tym samym nowych rozwiązań, nowych technologii i szybkiego reagowania, ponieważ, tak jak wiemy, żyjemy coraz wygodniej, coraz szybciej. No i myślę, że takie rozwiązanie jak giełda usług sprzątania hojo.pl no jest projektem perspektywicznym. Tygrysem e-biznesu nie mogę powiedzieć, że już się czuję. Myślę, że na to przyjdzie czas. W dalszym ciągu uczymy się tego biznesu. Uczymy się przede wszystkim też rynku. Jak każdy biznes, również i ten ma cel finansowy. Po to tworzy się firmy i po to tworzy się biznesy, żeby w nich zarabiać. Jeżeli osiągniemy cele postawione na kolejne 2 lata, myślę, że będziemy mogli z satysfakcją powiedzieć, że cały zespół, który tworzył, który pracuje, to są ludzie sukcesu i to są tygrysy sukcesu.